Objawy zapalenia mięśnia sercowego. Objawy zapalenia mięśnia sercowego są zróżnicowane i nie należą do typowych, co utrudnia szybką diagnostykę. Do najczęściej obserwowanych objawów zapalenia mięśnia sercowego należą bóle w klatce piersiowej, ogólne poczucie rozbicia i przemęczenie, reakcje alergiczne skóry, wyczuwalne zaburzenia pracy serca, duszności, obrzęki nóg i gorączka. Zdarza się, że zapalenie mięśnia sercowego nie powoduje żadnych objawów lub są one na tyle niezauważalne, że nie łączy się ich z ową chorobą, a tym samym nie leczy. Bywa to katastrofalne w skutkach. Brak leczenia może doprowadzić do trwałego uszkodzenia serca lub nawet, w zaawansowanych przypadkach choroby, śmierci pacjenta. Lekarze najczęściej diagnozują kliniczną postać zapalenia mięśnia sercowego dzięki objawom takim jak niewydolność krążenia, migotanie przedsionków serca, ostry zespół wieńcowy lub współistniejące zapalenie osierdzia. Przyczyny zapalenia mięśnia sercowego. Trudno jest wskazać jednoznaczne przyczyny prowadzące do rozwoju zapalenia mięśnia sercowego. Liczne badania nie wyczerpały źródeł pochodzenia stanów chorobowych odpowiedzialnych za powstanie zapalenia mięśnia sercowego. Jako najczęstsze przyczyny owej choroby wskazuje się zakażenia bakteriami typu gronkowce lub pneumokoki, infekcje pasożytnicze, tasiemce, glista ludzka i powikłania spowodowane przyjmowaniem niektórych leków, antybiotyki, leki przeciwgruźlicze i przeciwzapalne. Zapalenie mięśnia sercowego może być także skutkiem przyjmowania kokainy lub styczności z toksynami, ołów, arszenik. Leczenie zapalenia mięśnia sercowego. Na skuteczne leczenie zapalenia mięśnia sercowego bezpośredni wpływ ma odpowiednia diagnostyka, badania krwi, zdjęcie rentgena, rezonans magnetyczny i biopsja. Kluczowy w leczeniu jest monitoring pracy serca i jego odciążenie. Dobór metody leczenia zależy od ogólnego stanu pacjenta i stopnia nasilenia choroby. Główne zalecenia w leczeniu zapalenia mięśnia serca to zredukowanie wysiłku fizycznego i ciągłe przebywanie pacjenta w łóżku. Gdy zmiany w sercu nie zaszły zbyt daleko, z powodzeniem wykorzystuje się leczenie farmakologiczne, odstawienie medykamentów będących źródłem toksyn lub terapię antybiotykami.
Najczęściej podawane są leki na bazie sterydów lub wspomagające pracę serca. Rokowania w chorobie zapalenia mięśnia sercowego. Rokowania w przypadku zapalenia mięśnia sercowego zależą od przebiegu choroby. Przy zapaleniu mięśnia sercowego bez objawów, stwierdzonego na podstawie koronarografii, badania rentgen tętnic sercowych z kontrastem, kurczliwość normuje się i objawy ustępują samoistnie. Przewlekłe zapalenie mięśnia sercowego przy obecności wirusa daje gorsze rokowania, gdyż wiąże się z postępującym upośledzeniem pracy serca. Zbyt późno zdiagnozowane i leczone może prowadzić do śmierci. Profilaktyka zapalenia mięśnia sercowego. Do najważniejszych działań w zapobieganiu zapaleniu mięśnia sercowego należy unikanie kontaktu z ludźmi cierpiącymi na bakteryjne lub wirusowe choroby zakaźne. Pomocne w profilaktyce zapalenia mięśnia sercowego są również szczepienia przeciwko chorobom zakaźnym, takim jak odra, różyczka, świnka, polio i grypa. Istotną czynnością jest dbałość o higienę osobistą i regularne mycie rąk. Źródło: Onet.
Codziennie jedz ząbek czosnku, zobacz co się stanie. Czosnek znany jest ze swoich właściwości zdrowotnych, wystarczy jeść jeden ząbek czosnku dziennie przez tydzień, żeby odczuć poprawę zdrowia. Co się stanie, jeżeli będziemy jeść go regularnie? Jednocenne substancje. Ząbki czosnku są prawdziwą skarbnicą składników odżywczych, zawierają związki flawonoidowe, saponiny, aminokwasy, witaminy B jeden, B dwa, P K, potas, łap, magnez, kobalt, chrom i nikiel. Najcenniejsze w czosnku są jednak olejki eteryczne, bogate w siarczki i alicynę, która nadaje czosnkowi charakterystyczny zapach. Czosnek najlepiej spożywać na surowo, ponieważ podczas gotowania alicyna ulega dezaktywacji i traci swoje zdrowotne właściwości. Dlaczego warto jeść jeden ząbek surowego czosnku dziennie? dwa. Działa jak antybiotyk. Alicyna działa jak naturalny antybiotyk, hamuje namnażanie się bakterii, działa też przeciwwirusowo. Jedzenie jednego ząbka czosnku dziennie uchroni nas przed infekcjami wirusowymi układu krążenia. Gdy zachorujemy, czosnek przyspieszy nasz powrót do zdrowia. Substancje zawarte w czosnku ułatwiają odkrztuszanie, rozgrzewają, pomagają obniżyć gorączkę i udrożnić drogi oddechowe. trzy. Obniża poziom złego cholesterolu. Regularne jedzenie czosnku pomaga też obniżyć poziom cholesterolu L D L we krwi. Dzięki tej właściwości czosnek chroni przed miażdżycą i chorobami serca. K ma też właściwości przeciwzakrzepowe i powoduje rozkurcz naczyń krwionośnych. To wszystko sprawia, że jedzony regularnie surowy czosnek zmniejsza ryzyko zawału serca i udaru mózgu. Substancje zawarte w czosnku poprawiają elastyczność naczyń krwionośnych i usprawniają przepływ krwi. cztery. Obniża ciśnienie krwi. Jeden ząbek czosnku dziennie polecany jest osobom z nadciśnieniem. Czosnek nie tylko działa rozkurczowo na naczynia krwionośne, hamuje też enzym A C E, który bierze udział w procesie regulacji ciśnienia krwi. Jeden ząbek czosnku dziennie może obniżyć ciśnienie tętnicze nawet o dziesięć procent. pięć. A I M równa się zero przecinek cztery S więcej niż działa przeciwnowotworowo. Czosnek, dzięki swoim właściwościom, niszczy szkodliwe bakterie bytujące w przewodzie pokarmowym M I N, Helicobacter pylori, która odpowiedzialna jest M I N za powstawanie raka żołądka. Z badań włoskich naukowców wynika, że osoby, które jedzą przynajmniej siedem porcji czosnku tygodniowo, są o dwadzieścia pięć procent mniej narażeni na ryzyko raka okrężnicy, niż osoby, które nie spożywają czosnku w ogóle. Regularne jedzenie czosnku obniża też ryzyko zachorowania na raka jamy ustnej, gardła, nerek i jajników. Substancje zawarte w czosnku pobudzają też układ odpornościowy do zwalczania komórek nowotworowych. sześć. Wpływa na stan skóry. Czosnek jest bogatym źródłem przeciwutleniaczy, które mają korzystny wpływ na funkcjonowanie całego organizmu. Przeciwutleniacze zwalczają wolne rodniki, dzięki czemu opóźniają procesy starzenia się komórek. Ząbek czosnku dostarcza też niezbędnych witamin i minerałów, które wpływają korzystnie na wygląd skóry.
Jedzenie czosnku zapobiega powstawaniu żylaków i tworzeniu się pajączków na skórze. Czosnek można też stosować zewnętrznie. Przemywanie skóry wodą, w której moczyły się zmiażdżone ząbki czosnku, pomaga pozbyć się wyprysków i zmian grzybiczych. siedem. Chroni przed demencją. Jedzenie jednego ząbka czosnku dziennie może chronić nas przed demencją i chorobą Alzheimera. Czosnek jest bogatym źródłem przeciwutleniaczy, które zapobiegają oksydacyjnym uszkodzeniom komórek M I N w mózgu. Według badań naukowców z Uniwersytetu w Missouri, substancje zawarte w czosnku nie tylko chronią komórki przed uszkodzeniami, ale też pomagają naprawić mikrouszkodzenia powstałe w wyniku działania wolnych rodników. osiem. Inne właściwości czosnku. Regularne jedzenie czosnku działa też korzystnie na kości i stawy, zmniejsza ryzyko osteoporozy. Dzięki właściwościom przeciwzapalnym obniża też ryzyko wystąpienia zwyrodnieniowego zapalenia stawów. Czosnek wpływa też korzystnie na trawienie i pracę całego układu pokarmowego. Po surowy czosnek warto sięgać szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Naturalnie wspomożemy nasz układ odpornościowy.